Yy, Witam. Yy, Tutaj krótkie spojrzenie na rynek ropy przed otwarciem. Yy, Mianowicie yy, sytuacja wygląda tak, że domknęliśmy wczoraj gapa. Yy, Tutaj tego gapa, który, który był. Yy, Natomiast no, wczoraj wciąż widzieliśmy krótkoterminowych graczy podkopujących ten rynek. Yy, Co prawda ja tutaj miałem longi, zamknąłem je, kiedy domknęliśmy gapa, ze względu na tą strukturę, która tutaj wyglądała, no już teraz nie pamiętam dokładnie, mm, jak i gdzie się odbijaliśmy. Natomiast no, zostawiamy ze sobą słaby dołek, bo odbijamy się od pięćdziesiątki. E, następnie e, no, mieliśmy tutaj mechani- dużo mechanicznego podkopowania. Kiedy domknęliśmy tego gapa, ja się skeszowałem. E, tak to wyglądało. E, I ponowiłem swoje pozycje, kiedy dostaliśmy wczoraj po południu likwidację. Mm, czyli jeszcze raz podkupiłem ten rynek. Mm, I dzisiaj próbowałem go podkupić mm, jeszcze raz. E, to znaczy dołożyć, e, dołożyć do pozycji. Natomiast zamknąłem e, tą dokładkę na zero i zostawiam tą ogólną pozycję, tą pierwszą, którą odpaliłem wczoraj po, po tej popołudniowej likwidacji. E, zobaczymy, jak się dzisiaj wyklaruje rynek. Natomiast w ten moment otwieram się blisko halfway backa z wczoraj, więc znowu e, sugeruję nam to w początku na, na taką siekankę, czyli coś podobnego jak widzieliśmy wczoraj. Czasem jest to po prostu rotacja, czasem jest to właśnie takie, tak, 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 taki brak pewności na początku i dopiero później jakieś, jakieś wybicie z równowagi. E, I zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądać. Ja tą połówkę drugą, którą, e, którą dołożyłem do, do, do swojej pozycji, zamknąłem ze względu na to, że no, wygląda to nieciekawie, jeżeli patrzymy od, od, e, od, od dołu na to wszystko, nie? Mm. Wygląda to nieciekawie. Natomiast no, jest powrót do równowagi i po domknięciu tego gapa no, zwiększają nam się szanse na, na odwiedzenie tych szczytów, nie? Nie wiem, czy to znowu dzisiaj się pojawi, czy nie. Będę obserwował, co się będzie tutaj działo na sesji. E, natomiast, e, no tak jak mówię, gdzieś tutaj ta równowaga jest akceptowana i mamy powrót w tym momencie, nie? No, najbezpieczniej no to by było trzymać, yy, trzymać stopy <laughs> poniżej, poniżej tej równowagi. Natomiast no jest to, jest to spory ruch, bo prawie na dwa dolary. Mm.
W tym momencie, może mniej. Mm. Natomiast no jest to, jest to, nie podoba mi się to, że jest to tak podkopowane e, bardzo ten i nierzadko czasem może pojawić się efekt fajerwerków w takim wypadku. Natomiast cały czas y, uważam, że, że no te szczyty są w grze, nie? Tym bardziej, że wczoraj domknęliśmy gapa. Wczoraj domknęliśmy gapa. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o overnight, to uznaję go jako zrównoważony, ponieważ mieliśmy trochę handlu powyżej setla, trochę poniżej. Nie mam takiej, nie mam tak jakby większej przewagi na którąkolwiek ze stron, więc, więc uznaję to jako zrównoważone. No i tak to wygląda. Obserwujmy dzisiejszą wartość, bo wczoraj idąc wartością, no można było złapać tego, może nie kiedy się budowała już wartość wyżej, ale e, czasem takie wyobrażanie sobie, co by się musiało stać z tą wartością, e, żeby na przykład budowała się niżej, e, pozwala nam e, gdzieś tam tradować w kierunku mm, tej wartości, nie? Wczoraj była co prawda pokrywająca się, może pokrywająca się do wyższej, e, natomiast no tutaj e, w, ja w okresie E gdzieś odpalałem swoje, swoje longi e, i to też właśnie e, na podstawie tego, że mm, uważałem, że szanse są niewielkie, że, że wartość będzie się budować niżej wczoraj. Potwierdziło mnie to, żeby utrzymać, utrzymać te longi, wybicie szczytu z poprzedniego dnia. Więc tak to wygląda. No tutaj jest troszkę mechanicznego też sprzedawania, można zauważyć, tutaj od setla, od halfway backa. Tutaj mieliśmy taki, taki wystrzał, natomiast to został on trochę zanegowany, bo dość, dość, dość mocno, dość mocno, dość mocną reakcję na niego dostaliśmy. Jeżeli chodzi o wolumeny, no to są ok. To znaczy nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma nic wielkiego, co by przykuwało moją uwagę. E, powiedzmy, że są takie ne- neutralne. Mm. Jesteśmy w równowadze wciąż, więc no tak jak mówię, e, lepiej brać mniejsze zyski tutaj, jeżeli, jeżeli złapiemy przełamanie i, e, i uda nam się mm, wypracować zysk, to lepiej go brać, zwłaszcza jeżeli sobie patrzymy na, na sesję i widzimy, że, że, że ruch jest prowadzony przez krótkoterminowych graczy. No, więc tyle z mojej strony na ten moment. Trzeba zwrócić uwagę, że mamy no, kulminację słabych dołków pod sobą, więc to też, też już jest jakaś wskazówka. Jeżeli nie teraz, bo wczoraj też zostałem brak nadmiaru na szczycie. Jeżeli nie teraz, to warto mieć to na uwadze, gdybyśmy wybijali tutaj z tej równowagi, tak? No, no to tyle z mojej strony. Życzę powodzenia i, i udanych trade'ów. Pozdrawiam.